Siema, siema, witam w nowym odcinku LEGO Miasta. Dzisiaj kolejna część budowy LEGO Góry. Zaczniemy od tego, o czym mówiłem w poprzednim odcinku. I tutaj nie mam na myśli odcinku o LEGO Górze, tylko o ostatnim odcinku, w którym budowaliśmy skatepark. Także pozbędziemy się tej skały. Ona mi się nie podoba, myślę, że możemy to zrobić o wiele, wiele lepiej. I myślę, że skoro już to rozwaliliśmy, to zanim zaczniemy budować nową skałę, damy sobie tam z tyłu jeden albo dwa, bo może i trzy nawet filary, tak żeby nie mieć potem utrudnionego dostępu przez tą skałę. Ok, mamy te filary, ja tam jakoś specjalnie nie próbowałem ustawiać ich równo, bo tym się zajmiemy później, jak będziemy tutaj nakładać te płytki, to i tak później się zawsze wszystko komplikuje. To znaczy na początku wydaje mi się, że jest ok, a potem jak zaczynam mocować płytki, to jednak zawsze połowę rzeczy trzeba pozamieniać, więc na razie niech one sobie tak tutaj stoją, żebyśmy mniej więcej widzieli, jak to będzie wyglądać. Pokażę wam to od góry. A teraz zabierzemy się już za tą skałę.
Dobra, myślę, że zatrzymamy się na trochę z tym, co mamy teraz. Tak to wygląda, moim zdaniem o niebo lepiej, myślę, że się zgodzicie. Mam dużo klocków jeszcze, ale nie chcę budować na razie dalej, bo zauważyłem, że tutaj dwa rodzaje klocków robią całą robotę. I to głównie te.
Oraz jego odwrócona wersja, czyli to jest ten skos taki od dołu do góry, no i oczywiście tam jest też od góry do dołu w ten sposób. Te klocki kupiłem niedawno, one są dość trudno dostępne, ale naprawdę to one są odpowiedzialne za cały ten efekt i oczywiście te drugie. Mam ich zamówionych trochę więcej, ale jeszcze do mnie nie doszły, więc na razie nie będę tutaj budować, bo boję się, że mi się zrobi taka brzydka ściana jak wtedy. Używanie tych innych slope'ów pod mniejszym kątem to tutaj się nie nadaje. Można dorzucić 1, 2, tak dla urozmaicenia, ale nie więcej, bo wtedy to już zaczyna szpecić. Tak czy siak, najtrudniejszą rzeczą tutaj będzie połączenie tej skały z dachem piętra. Wiem już, że to będzie masakra. Po pierwsze dlatego, że tutaj te elementy, one nie są razem, one się tutaj, nie wiem jak wam to pokazać, ale one się nie trzymają w kupie i dopasowanie tych wszystkich studów, które tutaj są do dachu, to będzie masakra. Już sama wysokość będzie trudna do spasowania, a co dopiero jeszcze, żeby każdy stud tutaj ładnie wszedł. Nie wiem, jak to zrobimy, na razie zrobimy sobie jakąś przymiarkę dachu, nawet zamontujemy właściwie część dachu i zobaczymy, ile mi tutaj brakuje z wszystkich stron do połączenia tego ze skałą. Jak widzicie, dużo nam nie brakuje, żeby to połączyć. Tu jest taka troszkę dziura, ale tak naprawdę ta część będzie najmniej widoczna. Jak widzicie, tutaj też budowałem trochę bardziej używając klocków płaskich, bo tego kompletnie nie będzie widać. Mimo wszystko nie będę tego budował na siłę, byle jak. Poczekam na te fajne klocki i wtedy to wyrównamy do dachu i to będzie chyba najtrudniejsza rzecz, jaką do tej pory robiliśmy w Lego Mieście. Więc teraz przejdziemy sobie do czegoś przyjemnego. Dawno nie robiliśmy tutaj nic na froncie, a jak wiecie, mi zależy na tym, żebyśmy ciągle robili coś innego. Mimo że Lego Góra jest co 2 tygodnie, ale tak naprawdę w ramach tej Lego Góry ciągle robimy coś innego i ciągle jest mnóstwo, mnóstwo rzeczy do zrobienia, a jeszcze więcej przed nami, bo zobaczcie, ile tu można jeszcze wybudować w górę. No dobra, czas zabudować tą wnękę na wyjmowalnym dachu naszego tunelu. Jakby ktoś nie wiedział, To jest wyciągalne. W środku mamy skrytkę. I teraz zastanawiam się, czy budować cały czas na tym. To jest w miarę lekkie i stabilne, więc myślę, że możemy jeszcze na to trochę dobudować. Bo zastanawiałem się też nad taką opcją, żeby tutaj wybudować gładkie i kolejną wyjmowalną część postawić na tym, ale z drugiej strony po co? To jest naprawdę stabilne. I tak sobie pomyślałem, że może warto też używać bardziej gotowych elementów, żeby było różnorodnie i też niekiedy szybciej po prostu. Mamy taką dużą skałę. To jest, nie, to nie jest największa skała. Wydaje mi się, że jest jeszcze jedna większa skała w LEGO. I ona tak się składa, że bardzo dobrze pasuje tutaj. Spróbujemy sobie to teraz ładnie obudować, tak żebyśmy w zasadzie tą jedną skałą dobijamy do kolejnego pięterka, więc czemu nie? Zobaczcie, kilka prostych ruchów i mamy praktycznie gotowe pięterko. Tu jeszcze sobie trochę podwyższymy. Jak widzicie, są tu jasno-szare, bo tego nie będzie widać. Ja się staram mniej więcej wszystko budować w tym ciemno-szarym z małymi akcentami jasno-szarymi, które nie do końca mi się podobają. I tutaj na przykład te z przodu wiem, że już wymontuję. Dlaczego tak? Jak widzicie, wszędzie gdzie jest skos, czy jak ja to nazywam slope, bo tak się chyba to nazywa po angielsku, jest troszkę inna barwa, bo po prostu inaczej na to pada światło, inaczej się odbija, więc moim zdaniem to tak naprawdę robi całą robotę, jeżeli chodzi o różnorodność kolorów i nie ma specjalnie potrzeby dokładania tutaj innych. Oczywiście wyżej góry będzie się ona zmieniać, tam będą różne kolory, gdzieś tam na szczycie będzie oczywiście biały kolor, wiadomo, szczyt musi być pokryty śniegiem. Później będziemy też dodawać roślinność, tak, na górze też będą drzewa, będą jakieś krzaki, jakieś kępki trawy i tak dalej. Ale na razie budujemy głównie w tym ciemnoszarym. Dodałem tutaj jeszcze trochę, że tak powiem, szlifów. Moim zdaniem wygląda to całkiem nieźle, aczkolwiek to jest akurat taki element, który na pewno będzie się jeszcze zmieniać. Wiem, tak jak wspominałem, na pewno, że będę chciał te jasno-szare stąd wywalić, one mi się trochę nie podobają, ale poczekajmy, aż przyjdą nowe klocki. Myślę, że możemy sobie spróbować jeszcze zbudować na tym jakiś dach. Nie wiem, czy mi starczy płytek, nie wiem, co z tego wyjdzie. Można by powiedzieć klasycznie, nie wiem, <laughs> ale spróbujemy.
Nie sprawdzałem tego, ale wydaje mi się, że to mniej więcej na rozmiar powinno być dobrze. No, powiedzmy. Trzeba dobudować jeszcze trochę tych ścian. Zobaczcie, mam taką konstrukcję. Ciężko jest to zmieścić w kadrze, bo już jest to całkiem spore. I teraz pytanie, jakie Wam się na pewno nasuwa na myśl, po co tutaj się marnuje ta płytka w środku, ten dach? Ale z drugiej strony, jeżeli chciałbym, żeby to było mocne, to musiałbym tutaj dać jakiś wspornik. I teraz się zastanawiam, czy dać tutaj wspornik na tym pierwszym piętrze i wspornik na drugim piętrze, czy może wymontować tą płytkę i dać jeden taki długi. Ta płytka by mi się w sumie przydała, nie? Ale z drugiej strony w ten sposób myślę, że to będzie bardziej stabilne. Spróbujmy na razie z dwoma wspornikami, albo jednym tutaj właściwie. Dobra, wyciągnąłem tą wielką płytkę ze środka. Ona się przyda. Takie płytki są drogie i nie zawsze łatwo dostępne. A tutaj wykombinujemy coś innego. I to niestety będzie kupa roboty, bo to było wszystko tak ładnie spasowane. Teraz jest tutaj pełno dziur i trzeba będzie to spasować na nowo. Nie wiem, jak to zrobić. Zaraz będziemy coś kombinować. Zobaczcie, co tutaj wyszło. Oczywiście miało być łatwo i przyjemnie. Zostawiłem sobie to na koniec. Jest już późna godzina. Chciałem pach pach zrobić ładną skałę na froncie, ale no oczywiście komplikacje. Nagle stwierdziłem, że chcę wyciągnąć tą płytkę ze środka. Wyciągnąłem. Trochę żałuję, trochę nie żałuję, nie wiem, nie ma co tego rozpamiętywać, bo generalnie rozrosło mi się to znowu bardziej niż planowałem. Nie ma tutaj nagrania z tego, bo nie mam jak właściwie i muszę coś wykombinować, bo powoli góra staje się problematyczna do nagrywania, to znaczy z poziomu tego, na którym mogę dostawić statyw, czyli właśnie z tego, nic praktycznie tam nie widzicie u góry. A kiedy miałem wyjętą tą część tego dachu, no to ona jest na tyle duża, że tak naprawdę i tak się w kadrze nie mieściła cała. Musiałbym jakieś sobie osobne stanowisko zmontować do nagrywania tego. A tutaj w tym pokoju Lego też nie mam na to miejsca, jak wiecie. Więc no chyba będę musiał kupić statyw taki normalny, nie taki biurkowy, tylko no taki na wysokość powiedzmy człowieka, żeby mógł tutaj ładnie z góry wam nagrywać, a nie tylko z poziomu stołu bądź z ręki. No niestety już na tyle się to rozrosło, że nie ma wyjścia. Ale dobra, dość tych dygresji, zobaczcie, co tutaj mamy. Teraz <laughs> mamy tutaj o wiele większą skrytkę. Nie jest to tak ładnie wybudowane, jak było poprzednio. Tam jest dużo rzeczy tak, no nie chcę powiedzieć, że byle jak wybudowane, ale nie tak elegancko, powiedzmy. Mimo wszystko to jest dalej wytrzymałe i stabilne. Nie wiem jakim cudem, ale chyba to tak zostawię. Zobaczcie, jak to ładnie wchodzi, jak puzzle.
Hyc i nie widać w ogóle, że to jest wyjmowalne. Tutaj oczywiście brakuje jeszcze trochę klocków, no ale to do tego dojdziemy później. I w zasadzie wtedy będziemy mieli front skończony. Dobudujemy tam i kolejne piętro będziemy mieli gotowe w całości. Ile takich pięter będzie? Pewnie jeszcze sporo. Kiedy skończymy? Nie mam pojęcia. Dużo fajnej zabawy przed nami. Niestety muszę stwierdzić, że wyczerpaliśmy praktycznie już miejsce w mieście, jeżeli chodzi o ulicę. Nic więcej tutaj nie wciśniemy. Znaczy, możemy wciskać na siłę, ale w ten sposób tylko oszpecimy nasze miasto, a nie o to chodzi, żeby na siłę cokolwiek wciskać. To ma wyglądać ładnie, więc z tego też względu nie dostawimy żadnego nowego pojazdu dzisiaj, ale też nie do końca zrobimy coś, co już dawno powinienem zrobić, czyli po prostu wkomponować gdzieś tutaj pociąg, bo on praktycznie ciągle jest gdzieś tam w tunelu i nie ma swoich wagonów, więc przestawimy go teraz w jakieś dobrze widoczne miejsce. I myślę, że najlepszym takim miejscem jest to. Tutaj od razu małe info, w związku z tym, co powiedziałem, zawieszamy na razie sekcję pojazdową do momentu, kiedy powiększymy miasto. Wówczas powyciągamy wszystkie pojazdy z miasta i będziemy je rozmieszczać na nowo. Będziemy dokładać też nowe i wróci po prostu stara sekcja pojazdowa. Ostatnio, kiedy szukałem klocków, trafiłem na taki element. To jest jakaś maszyna do robienia lodów, zdaje się. To było chyba w kalendarzu adwentowym. Myślę, że to się nada na naszej sekcji gastronomicznej, że tak powiem. To znaczy tutaj, gdzie mamy popcorn, hot dogi, tam te ciastka. Niech będzie, że można tu też kupić lody. Kolejne ogłoszonko. Ostatnio pytałem Was, gdzie chcielibyście, żebym utworzył kanał komunikacyjny, grupę, whatever. Najczęściej pojawiającą się propozycją był Discord, z czego ja się w sumie cieszę, bo uważam Discord za bardzo fajny program. Także zakładamy kanał, serwer, czy jak to się tam nazywa na Discordzie. Będzie się to nazywało Legownicy Lathkensa. Link znajdziecie w opisie filmu. Zapraszam, ja tam będę wrzucał różne materiały związane z kanałem, pewne rzeczy zakulisowe, powiedzmy, będę się też was pytał, robił jakieś ankiety i tak dalej i po prostu będziemy mogli tam sobie pogadać, także zapraszam. Czas na ogłoszenie zwycięzcy konkursu na imię dla naszej Czarnej Pantery. Wybrałem imię Dzika Cheetah od użytkownika Waluś YouTube. Mam nadzieję, że to ty znaczy YouTube, jeżeli nie, to sorry. Gratuluję, trafiasz na listę zwycięzców.
A nową figurką będzie człowiek z parówką. Tak. Ten ziomuś to jest właściciel straganu z hot dogami, który tak stoi sobie pusty, więc myślę, że możemy go w końcu tam zainstalować. Jeżeli chodzi o samą figurkę, no to nie jest ona jakoś specjalnie unikalna, bo sama mina jest bardzo prosta. Czapka z daszkiem, strój taki powiedzmy właśnie związany z gastronomią, no i ta parówa. Ta parówa <laughs> daje duże pole do popisu, jeżeli chodzi o wybór imienia dla niego. Mam nadzieję, że wymyślicie coś fajnego. A nawet jestem pewien, że wymyślicie coś fajnego, także do dzieła. I to wszystko na dzisiaj. Dzięki, na razie, cześć.